Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o pomadkach, które otrzymałam od sklepu USA24, a dokładnie o Carmex, EOSie, o Blistex i chapstickach. Chciałabym powiedzieć o pomadkach CHAPSTICK. Jest to amerykańska produkcja dostępna tylko w sztyfcie. Bardzo dobrze chroni usta przed mrozem i wiatrem. Nie lepi się, dobrze nawilża usta. Taka tubka jest wydajna na około 5 miesięcy. Jest dostępny w kilkudziesięciu smakach, takie jak truskawka, wiśnia, kokos, mięta, cake butter i wielu innych. Serdecznie zapraszam do zakupu pomadek CHAPSTICK w sklepie USA24, sklep USA24.pl i new sklep USA24. Dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Proszę zadawajcie pytania, lajkujcie, subskrybujcie i koniecznie odwiedźcie mój kanał Życie we śnie. Pozdrawiam, Monika.